Witamy na kanale Historie Życiowe. Miłego oglądania.
Natalia, trzydziestopięcioletnia kobieta, piękna i zadbana, przeciągnęła się z gracją w łóżku, po czym spojrzała na śpiącego obok niej mężczyznę. Zawsze lubiła Artura za jego niepohamowaną namiętność. Oczywiście nie mogła z nim mieszkać, ponieważ jego charakter był niestabilny, ale spotykanie się z nim od czasu do czasu było w porządku. Dlaczego na świecie nie ma doskonałości, a jej nieprzeciętny mąż Michał w niczym nie przypomina tego śniadookiego Epale? Po jeszcze jednym spojrzeniu na Artura, Natalia wstała, narzuciła na siebie szlafrok i zbierając porozrzucane po pokoju hotelowym rzeczy, udała się do łazienki. Wkrótce wyszła i opuściła pokój, zostawiając na stoliku nocnym drobny prezent dla Artura, pudełko z drogim zegarkiem na rękę. Po powrocie do domu Natalia ze zdziwieniem zorientowała się, że mąż wyszedł z domu. Okazało się, że wymyślała przeróżne wymówki na spóźnienie. Nie przejmując się Michałem, zjadła szybką przekąskę i zmęczona spotkaniem z Arturem położyła się do łóżka, wyłączając telefon. Rano kobieta wyszła do salonu swojego dużego domu i zobaczyła śpiącego na kanapie męża. Kochanie, nie rozumiem, co ty tu robisz? Zapytała, podchodząc bliżej. Natalio, byłem wczoraj taki zmęczony, odparł Michał, wstając i przecierając zaspane oczy. Nie chciałem cię budzić, więc położyłem się tutaj. Odpowiedział mężczyzna. Nie miałem nawet siły wziąć prysznica. Co się stało? Zapytała Natalia. Miałeś pojechać do innego miasta i rozwiązać problemy firmy. Musiał być jakiś problem na miejscu, zapytała Natalia. Nie, tam wszystko było w porządku. Ale był problem na drodze, rozbiłeś samochód? Natalia wrzasnęła i spojrzała z oburzeniem na męża, czekając na odpowiedź. Nie, nie rozbiłem. Nie możesz słuchać spokojnie? Wracałem do domu i nagle zobaczyłem przed sobą wypadek. Zderzyły się dwa samochody, minibus i furgonetka. Właściciel furgonetki był winny wypadku. Zjechał na nadjeżdżający pas ruchu i nie zdążył wrócić na swój pas. Zatrzymałem się, aby zaoferować pomoc. W furgonetce był koń, wspaniały, muskularny koń. Był piękny. Jego właściciel zabierał go na wyścigi, ale miał wypadek. Sam został ciężko ranny, a koń zginął. Kierowca miał złamaną nogę. W każdym razie właściciel konia został zabrany do szpitala.
Właściciel zdecydował się uśpić konia, ponieważ teraz nie będzie mógł brać udziału w wyścigach, więc nie jest wart pieniędzy, które w niego zainwestowano. Jak mi wyjaśniono, złamane nogi u koni to ich wyrok. To po prostu niewiarygodne, żeby tak wspaniały koń umierał przez głupotę swojego właściciela. Nie rozumiem, do czego zmierzasz? Zapytała Natalia. Kupiłem konia, odpowiedział niechętnie Michał. Kupiłem go prawie za bezcen. Wezwałem inny samochód i zawiozłem Czarnego, bo tak miał na imię koń, do najlepszej kliniki weterynaryjnej w mieście. Lekarz zrobił zdjęcie rentgenowskie. Było złamanie, ale nie tak poważne, żeby biedny koń musiał zostać zabity. Operacja została przeprowadzona przy użyciu nowej metody i dopiero rano mogliśmy wrócić do domu. W każdym razie, Black jest teraz tutaj, w drugim garażu. Zadzwonię dziś do robotników, aby przebudowali jeden z budynków gospodarczych specjalnie dla niego. Postawią boks i wszystko inne. Chyba ci odbiło. Wykrzyknęła Natalia. Co to ma być, schronisko dla zwierząt? Twój koń śmierdzi. Na niego też będziemy musieli wydać pieniądze. Nie gadaj głupot, powiedział Michał, który zawsze był spokojny i powściągliwy. Czarny stanie na nogi. A ja wydaję własne pieniądze. Dobrze zarabiam i stać mnie na to. Pracujesz w naszej rodzinnej firmie, którą odziedziczyłem po ojcu. I to ja płacę ci pensję, uśmiechnęła się Natalia. Dobrze wiesz, że ja też dużo robię dla firmy, odparł sucho Michał. Stać mnie na robienie tego, co uważam za słuszne. Natalia prychnęła i z kpiącym spojrzeniem na męża poszła do łazienki. Siedem lat temu wyszła za Michała, żeby przypodobać się ojcu. Denerwował ją swoimi przemyśleniami na temat zbyt beztroskiego i łatwego życia. Natalia kochała wolność i nie chciała robić nic, by zostać poważną asystentką w biznesie ojca. Michał natomiast był jednym z jego ulubieńców. Obiecujący chłopak, powiedział o nim pan Piotr. I pod groźbą wydziedziczenia nalegał, by Natalia wyszła za tego młodzieńca. Natalia niechętnie się zgodziła. Nie sądziła, że ich małżeństwo przetrwa tyle lat. Michał okazał się całkiem dobrym mężem. Ciężko pracował, prowadził sprawy starszego Piotra, który wycofał się z biznesu, a wakacje spędzał głównie w zagranicznych kurortach lub sanatoriach. Michał traktował Natalię bardzo dobrze.
Była piękna i umiała się pokazać. Tyle tylko, że kobieta nie chciała mieć dzieci, a na prośbę męża o urodzenie potomka tylko odmachiwała, zapewniając, że jeszcze nie czas. Jednak to również nie było w jej przyszłych planach. Natalia nie chciała kłócić się z mężem, bo bała się, że ojciec nie uwierzy jej, że Michał okazał się złym małżonkiem i pozbawi ją spadku. Dlatego kobieta starannie ukrywała przed wszystkimi swoje cudzołóstwa i przygody. Po relaksującej kąpieli Natalia poszła poszukać męża i znalazła go na podwórku. Natalia podeszła do męża i przeprosiła za swój niestosowny język, a następnie poprosiła go, aby pokazał jej konia. Kiedy zobaczyła czarnego, Natalia rozpłakała się ze zdumienia. To był naprawdę przystojny mężczyzna. Gładki, lśniący, czarny koń był wspaniały. Jego jedwabista grzywa mieniła się w słońcu. Tylko jego prawa noga była owinięta białym bandażem. Czy to gips? Zapytała Michała. Jest w nim jakaś skomplikowana technika, odciążająca złamaną kość. Dzięki temu czarny może stąpać na nogę. Swoją drogą był pierwszym w naszym mieście, który przeszedł taką operację. Nie jest ona tania, powiedział Michał. Oczywiście czarny nie wróci już w szeregi koni, bo poważne wyścigi są dla niego przeciwwskazane. Powiedział smutno mężczyzna. Ale jakie to ma znaczenie dla tak przystojnego konia? Tak, koń jest rzeczywiście bardzo przystojny. Natalia spojrzała na Blacka ze wszystkich stron i z jakiegoś powodu uśmiechnęła się. Po czym dodała. Dobra, buduj stajnię. Niech sobie żyje. Minęły trzy tygodnie. Pewnego dnia Natalia zebrała swoje przyjaciółki i zorganizowała imprezę z gorącymi koktajlami. Gdy kobiety rozmawiały o nowinkach modowych i zagranicznych wakacjach, Natalia, chcąc rozbawić koleżanki, zaproponowała, że pokaże im prawdziwego ogiera. Wszyscy krzyczeli i sapali, myśląc, że przedstawi im swojego kochanka, ale Natalia tylko się roześmiała. Jestem pewna, że nikt z was nigdy go nie miał. Podpity tłum podążył za gospodynią i wkrótce wszyscy wpatrywali się w cudownego Blacka w zahipnotyzowanej fascynacji, nie mogąc powstrzymać zazdrosnych i pełnych podziwu okrzyków. A potem wszyscy pisnęli jednocześnie i rzucili się na konia. Głaskały go, pocierały jego grzywę i piszczały. Czarny próbował się im wyrwać i parsknął. Michał wrócił do domu i od razu usłyszał krzyki dochodzące ze stajni.
Zatrzymał się, nie zdając sobie sprawy, co się dzieje, ale niespokojne rżenie konia sprawiło, że przyspieszył kroku. Kiedy zatrzymał się na progu stajni, mężczyzna był oszołomiony tym, co zobaczył. Nieszczęsny koń zadrżał i parsknął cicho, instynktownie próbując chronić zranioną nogę. Roześmiane kobiety otoczyły go, nie zwracając uwagi na cierpienie zwierzęcia. Robiły sobie selfie, próbując przybrać piękne i zwycięskie pozy. Nie udało im się i nie mogąc utrzymać się na nogach, popchnęły konia. Tymczasem Weronika, najbliższa przyjaciółka żony, próbowała wsiąść na konia Blacka. Koń był zbyt wysoki i nie mogła sobie z nim poradzić. Chwiejąc się od trunków, Weronika uczepiła się palcami grzywy czarnego i przyciągnęła jego głowę do siebie. Natalia, obserwując to wszystko, nagrywała swoje przyjaciółki i śmiała się wesoło, żartując. Czy wy wszyscy zwariowaliście? Krzyknął Michał, podbiegając do Blacka. Po otrząśnięciu się ze wszystkich kobiet, Michał zaczął głaskać konia, uspokajając go. Nie dotykaj go! Ma złamaną nogę. Natalia przestała się śmiać i podeszła do męża. Chcieliśmy tylko zrobić sobie selfie. Czarny jest taki przystojny. Co by mu zrobiło kilka zdjęć? Mówiłam ci, że ma poważną kontuzję, wybuchnął nagle Michał, krzycząc na żonę po raz pierwszy od wieków. Prosiłam, żebyś mu nie przeszkadzała. A ty nie dość, że sama tu przyszłaś, to jeszcze przyprowadziłaś tych idiotów. Przyjaciele Natalii jeden po drugim opuścili stajnię, ale ona została i podeszła do męża. Więc cenisz tego parszywego konia bardziej niż mnie? Dobrze, ale musisz wiedzieć, kochanie, że nigdy ci tego nie wybaczę. Natychmiast wynoś się z mojego domu. Chyba nie zapomniałeś, że mieszkasz w moim domu? Mój tata kupił nam dom. Nie masz nic. Dzięki mnie i mojej rodzinie jesteś bogaty. Więc cenisz tego parszywego konia bardziej niż mnie? Dobrze, ale musisz wiedzieć, kochanie, że nigdy ci tego nie wybaczę. Natychmiast wynoś się z mojego domu. Chyba nie zapomniałeś, że mieszkasz w moim domu? Mój tata kupił nam dom. Nie masz nic. Dzięki mnie i mojej rodzinie jesteś bogaty. Teraz będziesz musiał leżeć u moich stóp, błagając o wybaczenie. Albo wynoś się stąd ze swoim koniem. Natalia wyzywająco wyszła, a Michał, zwracając się do Czarnego, powiedział.
W porządku, dobry człowieku, nie zgubimy się. Wezwę dla ciebie transport, spakuję swoje rzeczy i pojedziemy z tobą do wioski. Nie słuchaj Natalii. Ty i ja mamy własny dom. Oczywiście na wsi, ale własny. Już wymyśliłem, co będziemy robić. I nie zamierzam leżeć u niczyich stóp. To nie dla mnie. Zauważywszy wchodzącego do domu Michała, Natalia wyzywająco zaproponowała koleżankom pójście do sauny i nie spojrzawszy nawet na męża, wyszła za nimi z uniesioną w obrażeniu głową. Michał natomiast spokojnie zebrał najpotrzebniejsze rzeczy i bez żalu opuścił dom żony. Nie. Żal mu było jej ojca, Piotra, i zastanawiał się, jak taki mądry i miły człowiek jak on mógł wychować tak złą córkę. Natalia na próżno myślała, że Michał nic nie wie o jej romansach na boku. Wiedział wszystko, ale tolerował i martwił się. Tolerował, bo czuł się zobowiązany wobec Piotra. I to nie z powodu bogactwa czy prestiżowego stanowiska. Chodziło o coś innego. Dziesięć lat temu Michał dołączył do jego firmy jako zwykły robotnik. Sumiennie odkładał każdą monetę, by zebrać potrzebną sumę na leczenie matki. Odmawiał sobie wielu rzeczy. Skąd Piotr się o tym dowiedział, Michał nie wiedział. Ale pewnego dnia biznesmen zaprosił go do swojego biura i przeprowadził z nim szczerą rozmowę. Kiedy Piotr dowiedział się, że Michał, oprócz chorej, starszej matki, nie ma nikogo innego, wyjął pieniądze i wręczył je zawstydzonemu facetowi. Masz, weź to i wylecz swoją mamę. Powiedział mu wtedy Piotr. I zawsze pamiętaj, że to jej zawdzięczasz życie. Chłopak spojrzał na pieniądze i potrząsnął głową. Tu jest dużo więcej niż zarabiam. Nie mógłbym tego dla ciebie rozpracować w dziesięć lat. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, odparł Peter. Może przyjdzie taki czas, że zwrócę się do ciebie o pomoc. Michał skinął głową i wziął pieniądze. Operacja się udała, po zabiegu Michał wysłał matkę na rehabilitację, a sam stał się niezastąpionym asystentem Piotra, zaskakująco bystrym i sprawnym w rozwiązywaniu wszystkich bieżących spraw. Z czasem Piotr zaczął powierzać mu poważniejsze zadania i w ciągu trzech lat dobrze poznał chłopca. I wtedy Piotr zaproponował Michałowi, by został jego zięciem. Moja córka potrzebuje porządnego i mądrego mężczyzny, takiego jak ty. Natalia jest głupia. Myśli, że całe życie będzie motylem.
Ale to niemożliwe. Jeśli pozna nieuczciwego mężczyznę, zrujnuje rodzinny interes, a ja nie będę trwał wiecznie. Michał, chcę, żebyś zaopiekował się nią i firmą. Wiem, że mogę ci zaufać, powiedział Piotr. Michał zgodził się. W końcu zawdzięczał Piotrowi zdrowie swojej matki i pod żadnym pozorem nie mógł mu odmówić ani go oszukać. Przez te wszystkie lata Michał wiernie wypełniał swoje obowiązki, a Natalia nawet nie zdawała sobie sprawy, że wszystko, co posiadała, opierało się wyłącznie na wysiłkach Michała. I dlaczego miałaby to wiedzieć? Żyła dla własnej przyjemności, uważała męża za osobę o słabej woli i szczerze wierzyła, że ich rozstanie będzie dla niego prawdziwą tragedią. Sam mężczyzna tak nie uważał. Oczywiście o żadnym rozwodzie nawet nie myślał, bo nie chciał denerwować ciężko chorego teścia. A odejście z domu zawsze można wytłumaczyć banalną kłótnią. Jedynym problemem było to, że znów musiał budować stodołę dla Blacka w wiejskim domu. Nie miał pojęcia, gdzie trzymać nieszczęsnego konia przez cały ten czas. Ale kiedy mężczyzna dotarł do wioski, z radością dowiedział się, że Black może znaleźć dla niego miejsce w opuszczonej stajni i że będzie mu tam całkiem wygodnie. Musiał tylko dogadać się z właścicielem. Nie tracąc czasu, Michał poszedł znaleźć właścicielkę farmy. Spotkała go młoda kobieta po trzydziestce. Kogo chcesz? Zapytała, przyglądając się Michałowi. Chciałbym się widzieć z właścicielem, odpowiedział mężczyzna. Chciałbym prosić o tymczasowe przechowanie mojego ogiera w stajni. Następnie opowiedział kobiecie historię Blacka. To ja jestem właścicielem. Kobieta uśmiechnęła się. Mam na imię Alicja. Zobaczmy, co możemy dla ciebie zrobić. Widzisz, to miejsce jest teraz puste. Nie trzymamy koni, ale mamy wielbłąda. Nawiasem mówiąc, jego los jest podobny do losu twojego Blacka. Przez długi czas był częścią prywatnego cyrku objazdowego, ale kiedy zachorował, właściciel po prostu go porzucił. Miejscowi chłopcy przywieźli go tutaj. Przez trzy miesiące sam doprowadzałem go do zdrowia, a teraz jest na co popatrzeć. Mam nadzieję, że Black nie znudzi się tym towarzystwem. Ale brakuje nam trochę paszy. Teraz jeszcze trochę mamy, ale co zrobić zimą, nie mam pojęcia.
Michał cieszył się, że Alicja była tak miła i chętnie zaopiekowała się jego koniem. W podzięce za to kupił niezbędną paszę dla zwierząt i wszystko, czego potrzebowały. Wioska, w której mieszkał teraz Michał, znajdowała się zaledwie trzydzieści kilometrów od miasta, więc nie miał problemów z dojazdem do pracy i powrotem wieczorem. Ilekroć przyjeżdżał do Czarnego, widział Alicję, której oczy zapalały się radością, ilekroć do niej przyjeżdżał. On też lubił Alicję, ale był żonaty, więc trzymał ją z dala od siebie. Pewnego ranka zadzwoniła do niego Natalia i poprosiła, aby przyszedł do niej na poważną rozmowę. Michał skręcił do domu, a pięć minut później wszedł do sypialni, gdzie na łóżku siedziała Natalia. Co się stało? Zapytał Michał, patrząc na żonę. Wiele rzeczy, odpowiedziała. Godzinę temu dostałam telefon od prawnika taty, że zniknął. Tata nie żyje. Powiedziała Natalia. Nie zostałeś poinformowany? Ku jego zaskoczeniu, Natalia była całkiem spokojna. Musimy zająć się pogrzebem, kontynuowała jego żona, ale ty nie musisz tego robić. Nie jadę tam z tobą, powiedziała kobieta. Składam pozew o rozwód. Już cię nie potrzebuję. Zwłaszcza, że mam Artura. To wszystko, co chciałam ci powiedzieć. Nie, nie. To nie wszystko. Artur i ja jesteśmy teraz bogaci i nie potrzebujemy już twoich usług. Oddaj akta firmy i możesz szukać innej pracy. Brwi Michała drgnęły ze zdziwienia, bo w tym momencie z łazienki wyszedł ten sam Artur, okryty jedynie ręcznikiem. Gdy go zobaczył, zamarł w progu, spodziewając się skandalu. Michał jednak roześmiał się, zdając sobie sprawę z absurdalności całej sytuacji. Śmiał się też, gdy wsiadał do samochodu, by pojechać do firmy, z której zamierzał zrezygnować, jak to ujęła jego była żona. Śmiech Michała przerwała dopiero myśl o zmarłym teściu. Michałowi zrobiło się go bardzo żal. Tego samego wieczoru Natalia i Artur wylecieli za granicę, a Michał, wracając wieczorem do domu, kupił duży bukiet kwiatów i przyszedł z nimi do Alicji. Ta tylko ochlapała mu ręce, a potem jak dziewczynka przycisnęła dłonie do rozpalonych policzków. Michał, nie. Nie mogę tego zrobić. Jesteś mężatką. Już nie odpowiedział, siadając na ławce obok niej.
A potem, pod wpływem jakiegoś wewnętrznego impulsu, opowiedział Alicji o swoim życiu, nie ukrywając, że ożenił się tylko dlatego, że był dłużny Piotrowi. Dzięki niemu moja matka wciąż cieszy się dobrym zdrowiem. Ale jego już nie ma, westchnął Michał. To był dobry człowiek. I tylko jedno mu się nie udało: wychowanie córki. Ciężko pracował, aby zapewnić jej wszystko, ale nie dał jej najważniejszej rzeczy. Natalia wychowywała się bez matki od ósmego roku życia. Ta zmarła, a mężczyzna nigdy więcej się nie ożenił. Zatrudnił dla córki nianię. Natalia ze śmiechem mówiła, że znęcała się nad nimi jak chciała, więc nie mogli tego znieść. Nie pamiętała nawet ich imion. Okłamała ojca, że się nad nią znęca. Nie przejął się tym, więc poszukał nowej nauczycielki dla swojej córki. Wiesz, Alicjo, Natalia powiedziała mi o śmierci ojca, jakby to była zwykła rzecz. Boże, jak mogłam żyć z nią przez cały ten czas i nie widzieć w niej potwora, którym jest. Powstrzymywała się jednak, bojąc się, że ojciec ją wydziedziczy. Ale teraz nie miała się czego obawiać. Elisze tylko westchnęła. Przypomniała sobie swoich rodziców. Oboje byli lekarzami i bardzo kochali swoją córkę. Dziewczynka miała dwanaście lat, kiedy jej matka dostała zatrucia krwi i zmarła. Miesiąc po jej śmierci odszedł również jej ojciec. Nie mógł znieść rozłąki z ukochaną i jego serce po prostu stanęło. Szlochająca Alicja została wysłana do sierocińca. Nikt z rodziny nie chciał zająć się dziewczynką. I tylko przyjaciel jej ojca stale ją odwiedzał i pomagał we wszystkim. Zrobił również wszystko, aby dziewczyna dostała się na uniwersytet. To prawda, dziewczyna nie chciała zostać lekarzem. Ale naprawdę lubiła opiekować się zwierzętami. Dlatego wybrała zawód weterynarza. Po ukończeniu studiów Elisze poślubiła siostrzeńca swojego patrona. Życie małżeńskie nie było jednak udane. Jej mąż okazał się filantropem, a Elisze, zmęczona tolerowaniem jego oszustw, opuściła go. Następnie udała się do wioski, gdy zobaczyła ogłoszenie dla weterynarza. Alicjo, wyjdziesz za mnie? Zapytał Michał, biorąc ją za rękę. Tak przytaknęła i szybko ukryła twarz na piersi mężczyzny, ukrywając przed nim łzy szczęścia. Minęły dwa lata. Michał i Alicja pobrali się i po wynajęciu pustego lokalu, wyremontowali go i zrobili w nim schronisko dla bezdomnych zwierząt.
Teraz opiekowali się wszystkimi, które zostały zdradzone przez swoich właścicieli lub nie zostały oszczędzone przez życie. Wieść o schronisku rozeszła się po okolicy, a całe rodziny odwiedzały podopiecznych Michała i Alicji. Często ludzie wychodzili z kociakiem lub psem, których los przed spotkaniem z życzliwymi właścicielami schroniska był nie do pozazdroszczenia. Ale pewnego dnia Michał przyjął niespodziewanego gościa. Była nim Natalia. Michał, wybacz mi, powiedziała, ocierając łzy. Artur porzucił mnie, gdy tylko stałam się żebraczką. Ale to przez niego. Roztrwonił wszystkie pieniądze, które zostawił mi ojciec w pierwszym roku. Teraz musiał sprzedać firmę za swoje długi. Nie wiem, co mam teraz robić. Żyj, powiedział jej Michał. Ale tylko beze mnie. Nadal jestem żebrakiem i nie mam nic poza rodziną i szczęściem. Tobie życzę tego samego. Michał odwrócił się i odszedł, a Natalia stała i patrzyła, jak wychodzi do niego młoda kobieta z małym synkiem na ręku. A potem weszli razem do domu i ani razu się nie odwrócili.